Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym przy okazji kolejnych odcinków, kolejnych materiałów przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych kryptowalut, to dajcie nam proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli kantoru wymiany kryptowalut wymieńbitcoina.pl. I bez zbędnego gadania przejdźmy oczywiście do tego, co najistotniejsze, czyli do wykresów. Standardowo jak co tydzień rozpoczynamy oczywiście to dzisiejsze spotkanie od przyjrzenia się notowaniom Bitcoina, którego cena w dalszym ciągu utrzymuje się wewnątrz dokładnie tego samego zakresu. W dalszym ciągu już od tak naprawdę 19 maja bieżącego roku Bitcoin utrzymuje się w konsolidacji pomiędzy wsparciem w wysokości 30 tysięcy dolarów a oporem w wysokości mniej więcej 41-42 tysięcy dolarów. Przy czym na przestrzeni ostatnich kilkunastu dni jesteśmy w stanie dostrzec, że tworzy się również pewna mniejsza sekwencja wewnątrz tej konsolidacji, której górne ograniczenie stanowi opór gdzieś w wysokości 36 400 dolarów. Jest to oczywiście poziom, o którym mówiliśmy sobie już w poprzednim tygodniu. Jest to strefa, która zbiega się bardzo ładnie ze złotą proporcją, czyli z mierzeniem 61,8% korekty Fibonacciego z wcześniejszego ruchu spadkowego. Więc poziom jak najbardziej ciekawy i widzimy, że mimo iż rynek nie dotarł może tam super precyzyjnie, czy to wczoraj, czy dzisiaj w nocy, to jednak o poranku pojawiła nam się już wcale nie taka mała reakcja podażowa, tylko tak naprawdę od rana spadki przekraczają 3%. Gdybyśmy wzięli pod uwagę wczorajsze szczyty, to byłoby to jeszcze zauważalnie wyżej, więcej. No i teraz warto zwrócić uwagę tutaj z perspektywy interwału 4-godzinowego, że aktualnie notowania Bitcoina testują linię tendencji wzrostowej wyznaczoną po tych trzech, teraz właściwie czwarty, ostatni taki lokalny dołek nam się tutaj tworzy. Oczywiście póki co nie pojawiła się tutaj żadna, nawet najmniejsza reakcja popytowa, która mogłaby zasygnalizować potencjalne odbicie i powrót do wzrostu, w związku z czym na ten moment możemy podejść do tej sytuacji w sposób po prostu neutralny, czyli jeżeli pojawi się taka reakcja popytowa w postaci prowzrostowej świecy pin bar, prowzrostowej świecy doji czy objęcia hossy, formacja, która mogłaby sygnalizować potencjalne odrzucenie aktualnie testowanej linii tendencji wzrostowej, wówczas jak najbardziej Bitcoin mógłby wrócić krótkoterminowo do wzrostów, dla których oczywiście realnymi zasięgami będą oczywiście znowu okolice poziomu 36 400 dolarów. Dopiero wyjście powyżej tego oporu mogłoby bowiem z kolei otwierać drogę do dalszych wzrostów dalej w perspektywie stosunkowo krótkoterminowej do poziomu 41-42 tysięcy dolarów i w mojej ocenie dopiero wybicie powyżej 42 tysięcy dolarów byłoby takim zapalnikiem, który mógłby poniekąd przyczynić się do wzrostów bitcoina w perspektywie średnio czy nawet długoterminowej i w konsekwencji doprowadzić do wybicia nowego ATH powyżej 65 tysięcy dolarów. Dopóki to się nie wydarzy, czyli dopóki Bitcoin utrzymuje się poniżej 42 tysięcy dolarów, to wszystkie wzrosty traktuję w perspektywie raczej krótkoterminowej, dlatego że zawsze istnieje całkiem spore prawdopodobieństwo, że w okolicy tych 41 czy 42 tysięcy dolarów znowu pojawi nam się tutaj reakcja podażowa. Z drugiej strony, jeżeli jednak reakcja popytowa w okolicy obecnie testowanej linii tendencji nam się nie pojawi, bo póki co takiej nie widzę, i wsparcie to zostałoby pokonane, to oczywiście Bitcoin mógłby tutaj wrócić do spadków. I teraz dokąd? Oczywiście istotnym, jednym z najważniejszych poziomów wsparcia będzie tutaj strefa w wysokości 30 tysięcy dolarów, przy czym nie jest to oczywiście pierwsze wsparcie, na które warto by było zwracać uwagę, dlatego że pierwsze jesteśmy w stanie wyznaczyć już gdzieś w okolicy 32 700-800 dolarów. Chodzi oczywiście o strefę wyznaczoną m.in. na podstawie dołków z początku lipca bieżącego roku. Tutaj te rejony, te dołki ostatnie, to by była strefa jak najbardziej istotna. Ewentualnie gdybyśmy osunęli się poniżej, no to wtedy 30 tysięcy jak najbardziej mogłoby zostać tutaj po raz kolejny przetestowane. I teraz jak spojrzymy sobie na Bitcoina z punktu widzenia interwału 4-godzinowego, to zauważymy, że na tym wykresie tworzy nam się formacja trójkąta prostokątnego zwyżkującego. Górne ograniczenie stanowi oczywiście wspomniany już opór w wysokości 36 400 dolarów. Dolne ograniczenie stanowi wspomniana też oczywiście linia tendencji wzrostowej. I teraz warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, że trójkąty to są formacje technicznie neutralne, czyli prawdopodobieństwo na wybicie górą i na wybicie dołem z takiej formacji jest dokładnie takie samo. Tutaj nie mamy takich zależności jak w przypadku konsolidacji, że jeżeli mamy konsolidację, którą obserwujemy od 19 maja, jeżeli wcześniejszy ruch był ruchem spadkowym, to statystycznie jest większe prawdopodobieństwo na to, że z tej konsolidacji rynek też podejmie próbę wybicia dołem, co w tym przypadku oczywiście zagrażałoby kontynuacją spadków nawet w okolicy 20 tysięcy dolarów. Natomiast w przypadku trójkątów, no już czegoś takiego nie ma, czyli prawdopodobieństwo na wybicie górą i dołem jest dokładnie, dokładnie takie samo i dopiero kierunek tego wybicia określa przyszły kierunek notowań. Czyli na ten moment najlepsze, jedyne co możemy zrobić, to jest po prostu cierpliwie czekać, aż rynek z tego trójkąta wybije. Jeżeli wybije dołem, to oczywiście możemy oczekiwać kontynuacji spadków, czy to w okolicy 32 700, 800 dolarów, bądź 30 tysięcy dolarów. Jeżeli z kolei wybilibyśmy górą, no to oczekiwałbym wzrostu w okolicy 41-42 tysięcy dolarów. W taki sposób podszedłbym do notowań Bitcoina, przy czym w dalszym ciągu trzeba pamiętać o tym, że mamy tutaj do czynienia z całkiem silną presją podażową. W dalszym ciągu mamy do czynienia z ogólnym nastawieniem rynku prospadkowym i też nawet gdyby rynek z tego trójkąta wybił górą, no to nie musi od razu oczywiście oznaczać, że zmienia nam się trend, zmienia nam się tendencja i teraz wracamy już do wielkich wzrostów, do bajecznej hossy. Oczywiście w perspektywie długoterminowej jak najbardziej jestem nastawiony tutaj optymistycznie i liczę na to, że Bitcoin wybije nowe ATH, że przekroczymy 65 tysięcy dolarów. Natomiast w perspektywie krótkoterminowej nie zdziwiłbym się, gdyby spadki miały tu jeszcze zostać pogłębione, gdybyśmy po raz kolejny mieli przetestować barierę 30 tysięcy dolarów. I tak jak już mówię od kilku ładnych tygodni, z czysto technicznego punktu widzenia w dalszym ciągu tą konsolidację trwającą od drugiej połowy maja możemy uznać za formę rynkowego odreagowania, za formę korekty, w związku z czym nie można zero-jedynkowo wykluczyć scenariusza, w którym Bitcoin osunie się poniżej 30 tysięcy dolarów, a to z kolei otwierałoby drogę nawet do dalszych spadków, nawet poniżej 20 tysięcy dolarów. Więc póki co ja nastawiałbym się raczej tutaj na możliwość jeszcze dalszych spadków w przypadku Bitcoina. Jak to wygląda w przypadku Ethereum? W przypadku Ethereum sytuacja wyglądała jeszcze do niedawna dość ciekawie, wyglądała dość optymistycznie, dlatego że rynek podjął próbę wczoraj, podjął próbę wybicia ponad opór w wysokości 2300 dolarów. Myśmy o tej strefie mówili już bodajże w poprzednim tygodniu. Najpierw oczywiście notowania Ethereum wybiły powyżej 2050 dolarów, następnie wzrosty sięgnęły kolejnego oporu w wysokości 2300, reakcja podażowa, korekta, retest 2050, reakcja popytowa, wzrosty, wybicie 2300, co przynajmniej w teorii mogło sygnalizować kontynuację wzrostów do 2600. Tak się jednak nie stało. Widzimy, że dzisiaj o poranku pojawiła się wcale niemała taka reakcja podażowa, która próbuje zanegować nam to wybicie. Jeżeli tylko notowania ETH utrzymają się poniżej poziomu 2300 dolarów, to tak naprawdę należy przygotować się na możliwość spadku notowań tej kryptowaluty po raz kolejny w okolice 2000, czy to będzie 2020, 2050 dolarów. To już doskonale wiecie, że tu nie wyznaczymy sobie wsparcia co do centa, co do dolara. Zawsze to jest jakiś bufor, zawsze to jest jakaś strefa, kilka dolarów wyżej, kilka dolarów niżej. Mniej więcej rejon 2050 dolarów byłby realnym zasięgiem, do którego notowania Ethereum mogłyby się osuwać, jeżeli w najbliższym czasie nie pojawi nam się tutaj większa reakcja popytowa, mogąca doprowadzić do ponownego wyjścia ponad 2300 dolarów, więc na takie spadki ewentualne jak najbardziej należy się tutaj w najbliższym czasie przygotować. Idźmy dalej do notowań Litecoina, gdzie sytuacja techniczna również nie wygląda zbyt optymistycznie. Przede wszystkim dlatego, że Jest to rynek, który osuwał się w ostatnim czasie i te spadki zatrzymały się dopiero gdzieś w okolicy 120 dolarów, o czym też sobie już jakiś czas temu mówiliśmy. Tam pojawiła się reakcja popytowa, natomiast warto zwrócić uwagę, że te późniejsze wzrosty, które obserwowaliśmy, były stosunkowo nieduże i pod względem zasięgu, i pod względem dynamiki ruchu też na pewno był to ruch zdecydowanie, zdecydowanie spokojniejszy niż wcześniejszy ruch spadkowy, w związku z czym można to interpretować w ten sposób, że tu mieliśmy impuls, tu mieliśmy korektę, tu mieliśmy kolejny impuls i tu znowu mamy korektę. I oczywiście wskutek tej korekty doszło już do przetestowania ostatnio pokonanego poziomu wsparcia, teraz jest to opór. Ok, rynek nie dotarł i nie przetestował go dokładnie, nie dotknął tej strefy, ale warto zwrócić uwagę, że to jest kwestia, jak wyznaczymy sobie ten poziom, czy go wyznaczymy tutaj, czy go wyznaczymy tutaj, no to już jest nawet kwestia takiego, powiedzmy, błędu statystycznego. Tak jak mówię, każdy poziom to jest jakaś strefa. Tutaj z perspektywy interwału 4-godzinowego zauważymy dodatkowo, że jest to strefa, która zbiega nam się z linią tendencji spadkowej i zbiega nam się ze złotą proporcją, czyli z mierzeniem 61,8% korekty Fibonacciego z wcześniejszego ruchu spadkowego, więc jeżeli tylko ten opór zostałby odrzucony, a widzimy o poranku, że reakcja podażowa jak najbardziej nam się w okolicy tej strefy pojawiła, to tak naprawdę notowania LTC mogłyby powrócić do spadków, dla których krótkoterminowa perspektywa to są po raz kolejny okolice 120 dolarów. Natomiast gdyby doszło do pokonania tego wsparcia, gdyby LTC osunęło się poniżej 120 dolarów, no to wtedy celowałbym z potencjalnym zasięgiem nawet w okolicy 95 dolarów. Więc tu również póki co w tej perspektywie krótkoterminowej zbyt wielu powodów do optymizmu ja nie dostrzegam. Kolejny projekt to jest projekt, który chyba najczęściej pojawiał się w komentarzach pod ubiegłotygodniowymi materiałami, czyli Matic. Jeżeli chodzi o tę kryptowalutę, no to tu jesteśmy w stanie dostrzec klasyczną konsolidację. Ta tendencja trwa już od 21 czerwca. Dolne ograniczenie stanowi nam tutaj wsparcie w wysokości dolara i 3 centów, mniej więcej górne ograniczenie to jest opór w wysokości dolara i 22 centów, plus warto zwrócić uwagę, że jest to strefa, która zbiega się dość ładnie z mierzeniem 38,2% korekty Fibonacciego z wcześniejszego ruchu spadkowego, więc statystycznie cały ten ruch można by odbierać jako swego rodzaju formę korekty, formę takiego rynkowego odreagowania, oczywiście po wcześniejszym ruchu spadkowym, w związku z czym statystycznie istnieje większe prawdopodobieństwo, że rynek podejmie próbę, aby z tej konsolidacji wybić dołem. Oczywiście to jest pewna statystyka, co wielokrotnie Wam powtarzałem, czyli coś dzieje się częściej, nie oznacza, że dzieje się zawsze. Czyli raz na jakiś czas oczywiście rynek wybija z konsolidacji w kierunku przeciwnym do wcześniejszego impulsu, natomiast dzieje się to rzadziej niż częściej, więc statystycznie, jeżeli chcemy mówić o jakiejś przewadze, to w tym przypadku statystyczna przewaga przemawia za wybiciem dołem, zejściem poniżej 1,03, a to z kolei mogłoby, gdyby faktycznie tak się stało, gdyby to się potwierdziło, mogłoby otwierać drogę do dalszych spadków nawet w okolice 81-82 centów. Ja mam na wykresie wsparcie wysokości 0,8150, czyli 81,5 centa. Poziom wyznaczony z perspektywy interwału 4-godzinowego po wierzchołkach z początku maja bieżącego roku, dołków też 11 maja i później 23 maja, więc strefa jak najbardziej bardzo, bardzo ciekawa. No i póki co, przynajmniej dopóki notowania Polygon nie wybiją powyżej dolara i 22 centów, czyli górą z tej obecnej konsolidacji, to jednak ostrożny byłbym z prognozowaniem jakichkolwiek wzrostów. Dopiero wyjście z tej konsolidacji górą będzie mogło przemawiać nam tutaj na korzyść ewentualnych wzrostów. Idźmy dalej. Kolejna kryptowaluta, czyli Holo. Z perspektywy interwału 4-godzinowego widzimy, że tu też zbyt wielu powodów do optymizmu oczywiście nie ma. Też mieliśmy wcześniejszy ruch spadkowy, też tu widzimy taką pseudo-konsolidację. Mówię pseudo, bo nie jest to klasyczna konsolidacja, gdyż dolne ograniczenie nie jest horyzontalne, o ile dwa pierwsze dołki faktycznie nam się pokrywały, o tyle późniejszy już jest wyższy, więc być może ewentualnie jakąś linię tendencji można by tutaj przeciągnąć, natomiast ogólnie rzecz biorąc, przez pryzmat dynamiki, bardzo niedużej dynamiki, cały ten ruch dość mocno przypomina swego rodzaju formę korekty, formę takiego rynkowego odreagowania, w związku z czym nie można wykluczyć, że jeżeli tylko odbijemy się od tego oporu, to tak naprawdę notowania Holo wrócą sobie do spadków. Oczywiście pierwszy realny zasięg to są okolice ostatnich dołków, czyli gdzieś połowy centa mniej więcej. Brałbym pod uwagę te minima chociażby z 26 czerwca i tu również póki co zbyt wielu powodów do optymizmu nie dostrzegam. Idźmy dalej do notowań Tezosa, czyli XTZ. I z punktu widzenia interwału 4-godzinowego oczywiście zauważymy, że to jest projekt, który spada, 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 spada sobie od dłuższego czasu. Widać to nawet na interwale dziennym, że te spadki obserwujemy już tak naprawdę od 7 maja, od mniej więcej 22, 23 obserwujemy sobie spokojny ruch wzrostowy. Ruch, który dość mocno przypomina swego rodzaju formę korekty, czyli znowu jest to takie rynkowe odreagowanie, po zakończeniu którego oczywiście notowania Tezosa mogłyby powrócić do spadków. Z perspektywy interwału 4-godzinowego zauważymy, że tworzy nam się tutaj formacja klina. Klina zwyżkującego i o ile formacje trójkątów są formacjami technicznie neutralnymi, co już wspominałem, o tyle kliny nie. Mimo że są to formacje no, bliźniaczo niemalże podobne, bo różni je tylko to, że w przypadku trójkątów jedno ograniczenie nachylone jest horyzontalnie albo oba są pod kątem, ale w kierunku przeciwnym, czyli jedno ku dołowi, drugie ku górze. W przypadku klina Obydwa ograniczenia, czyli i górne, i dolne, nachylone są w tym samym kierunku, czyli albo w górze, albo ku dołowi, w tym przypadku ku górze, tylko przez różne kąty nachylenia prędzej czy później doszłoby do ich zwężenia, doszłoby do ich przecięcia. Oczywiście mega, mega rzadko dzieje się tak, że klin zostaje wypełniony w pełni, że dochodzi do przecięcia się dolnego i górnego ograniczenia. Zazwyczaj rynek wybija z klinów wcześniej, szybciej, nim do tego pełnego zwężenia dojdzie. I zazwyczaj rynek wybija z klinów w kierunku zgodnym z wcześniejszym impulsem, czyli możemy powiedzieć, że jest to formacja traktowana podobnie do formacji konsolidacyjnej, czyli jeżeli tu wcześniejszy ruch był ruchem spadkowym, mamy formację klina zwyżkującego, to oczywiście jest też większe prawdopodobieństwo, że rynek podejmie próbę, aby wybić z tego klina dołem, a to z kolei mogłoby otwierać drogę do dalszych spadków. Jako realne zasięgi wskazywałbym tu czy to okolice 2,75, czy dalej nawet okolice 2,31, mniej więcej 2,30, 2,31. Oczywiście póki co, jak sobie spojrzymy, jesteśmy jeszcze wewnątrz tej formacji, więc być może pojawi nam się tutaj zaraz jakaś reakcja popytowa, natomiast gdyby tak się stało, to oczywiście potencjał krótkoterminowy do wzrostów zostałby ograniczony gdzieś w okolicy górnego ograniczenia samej formacji klina zwyżkującego, więc nie byłaby to duża odległość względem aktualnego kursu, bo oczywiście to, że statystycznie rynek częściej wybija z jakiejś formacji w tym czy w tamtym kierunku, nie determinuje tego, kiedy do takiego wybicia ma dojść, czyli rynek może sobie w tej formacji jeszcze przez jakiś czas przebywać, jeżeli tylko będzie chciał. Póki co znajdujemy się stosunkowo blisko linii tendencji wzrostowej będącej dolnym ograniczeniem klina, natomiast nie ma tu jeszcze na ten czas żadnej większej reakcji popytowej, która mogłaby sygnalizować odrzucenie. To też oczywiście nie oznacza, że wsparcie zostanie pokonane, bo ono jeszcze pokonane nie zostało. Kurs utrzymuje się powyżej, więc na ten moment możemy powiedzieć, że jest sytuacja dość neutralna, jesteśmy w okolicy ciekawego poziomu i trzeba poczekać na reakcję. Reakcja popytowa w postaci prowzrostowego pinbara, doji, objęcia hossy może sygnalizować odbicie i wzrosty. Brak reakcji popytowej, zejście poniżej, pokonanie tego wsparcia może z kolei oznaczać kontynuację wcześniejszych spadków i myślę, że taki scenariusz trzeba tutaj brać na poważnie pod uwagę. Idźmy dalej do notowań Luny. Interwał 4-godzinowy i zauważymy, że jest to projekt, gdzie nie wszystkie poziomy wsparcia będą horyzontalne, dlatego że układy ostatnich dołków sprawiają, że każdy z tych dołków jest na innym, na nieco niższym poziomie, przez co ciężko jest, właściwie niemożliwe jest wyznaczenie horyzontalnego poziomu. Jesteśmy w stanie za to wyznaczyć bardzo ładną linię tendencji i to też prowadzi do tego, że tworzy nam się tutaj poniekąd taka formacja trójkąta rozszerzającego się prostokątnego. Górne ograniczenie mamy gdzieś tutaj, dolne ograniczenie stanowi oczywiście ta linia tendencji. Natomiast z perspektywy interwału 4-godzinowego brałbym również pod uwagę to, że w wyniku ostatnich wzrostów doszło do pokonania lokalnego, bardzo lokalnego poziomu oporu w wysokości 5,58. Jest to strefa, która była testowana już w ostatnim czasie jako wsparcie. W najbliższym czasie prawdopodobnie zostanie ona po raz kolejny przetestowana jako wsparcie. I jeżeli pojawi nam się tutaj reakcja popytowa sygnalizująca potencjalne odrzucenie tej strefy, to oczywiście notowania Luny mogłyby wrócić do wzrostów, dla których realnymi zasięgami krótkoterminowymi będą albo okolice 6,75 albo 7,85. To są dwa poziomy, dwie strefy, na które zwracałbym szczególną uwagę. Natomiast to jest perspektywa krótkoterminowa. Żebyśmy mogli mówić o powrocie do wzrostu w takiej perspektywie, nie wiem, średnio czy nawet długoterminowej, to konieczne byłoby wybicie powyżej 7 dolarów i 85 centów, bo jakby na to nie spojrzeć, jest to opór, który wyznacza nam górne ramy całej tej, powiedzmy, pseudokonsolidacji, którą mamy. Były spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, znowu jakieś wzrosty i tak dalej. I bariera 7,85 w dalszym ciągu nie została wybita, więc krótkoterminowo, jeżeli uda się odbić od tego wsparcia, to oczywiście będziemy mogli oczekiwać powrotu do wzrostów. Jeżeli z kolei reakcja popytowa nam się tutaj nie pojawi, no to też i wsparcie zostałoby pokonane, no to wtedy nie celowałbym z potencjalnym zasięgiem dla spadków w okolice tego dołka, tylko celowałbym niżej w okolice linii tendencji, bo jak widzimy, każdy dołek był niższy, te poziomy nie były respektowane, więc nie brałbym pod uwagę, że tym razem będzie inaczej, raczej od razu zastawiałbym, że spadki mogłyby sięgnąć do linii tendencji, czyli nawet w okolice 4,31, 4,32 plus minus, ale tak jak mówię, tu jest dość ciekawa strefa, 5,58, poziom wart uwagi, być może krótkoterminowo będziemy mieli jeszcze jego dokładniejszy test, natomiast jak pojawi się tu reakcja popytowa, to wzrosty mogłyby sięgnąć 6,75 albo 7,85. Idźmy dalej do notowań IOST. Projekt, który też nie do końca wygląda optymistycznie. Właściwie on prawie wcale nie wygląda optymistycznie. Mieliśmy wcześniejszy impuls spadkowy, następnie była konsolidacja, z której rynek wybił dołem. Później była oczywiście korekta. Warto zwrócić uwagę, że te spadki zatrzymały się w okolicy niespełna 1,5 centa, poziom, który tu był testowany jako opór, tu był testowany jako wsparcie. Pojawiła się reakcja popytowa. Widzimy, że wskutek późniejszych wzrostów doszło już tutaj do retestu ostatnio pokonanego poziomu wsparcia. Teraz jest to oczywiście opór wysokości 2,6 centa, czyli 0,026, plus mamy tutaj mierzenie 50% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego impulsu. Przepraszam, tu powinno być doprecyzowane. Z tego wcześniejszego impulsu spadkowego, który nam się pojawił, więc to jest coś, na co też warto zwracać uwagę i widzimy, że o poranku pojawiła nam się tutaj reakcja podażowa. Ok, muszę sobie tutaj doprecyzować jedną rzecz.
W ten sposób mamy to mierzenie Fibonacciego. No i teraz gdyby tylko spadki na IOST były tutaj kontynuowane, te poranne spadki, bo one nie są wcale takie małe, to oczekiwałbym ponownego przetestowania nawet. Oczywiście w pierwszej kolejności możemy celować zasięgiem spadków gdzieś tutaj, czyli okolice 0,0228, natomiast docelowo nie zdziwiłbym się, gdyby kurs osunął się nawet w okolice 2 centów, być może nieco powyżej. Ja mam kolejne wsparcie w wysokości 0,0205, to by była bardzo istotna strefa, ewentualnie oczywiście później okolice ostatnich minimów, ostatnich dołków, więc póki co, no wygląda to tak, jakbyśmy mieli w najbliższym czasie mieć do czynienia z kolejnym ruchem spadkowym. Był sobie impuls spadkowy, korekta, kolejny impuls, kolejna korekta i być może przyszedł czas na kolejny impuls spadkowy, więc zbyt wielu powodów do optymizmu krótkoterminowo przynajmniej ja tutaj osobiście nie dostrzegam. Idźmy dalej do notowań AMP. Tu spójrzmy sobie na interwał 4-godzinowy najpierw, bo na H4 zauważymy, że to jest projekt, którego notowania utrzymują się wewnątrz trójkąta prostokątnego zniżkującego. Dolne ograniczenie tej formacji stanowi nam wsparcie gdzieś nieco powyżej 5 centów, 5,2, 5,3 centa. Górne ograniczenie to z kolei opór wyznaczony przez linię tendencji spadkowej od wierzchołków z 22 czerwca aż po te ostatnie. Oczywiście w perspektywie krótkoterminowej moglibyśmy oczekiwać, że jeżeli tylko spadki będą kontynuowane, to rynek przetestuje sobie dolne ograniczenie tej formacji, więc jeszcze troszeczkę miejsca tutaj mamy. No i później w zależności od tego, czy pojawi się reakcja popytowa, czy też nie, albo wzrosty w okolicy górnego ograniczenia po raz kolejny, albo wybicie dołem. Tak jak wspominałem już jakiś czas temu dzisiaj, trójkąty są formacjami neutralnymi, w związku z czym na ten moment nie bardzo ma sens prognozowanie, czy rynek wybije górą, czy rynek wybije dołem, bo nie jest to klasyczna konsolidacja, więc prawdopodobieństwo wybicia górą i dołem jest mniej więcej zbliżone, jest mniej więcej podobne. Gdybyśmy wybili dołem, czyli gdybyśmy wyszli poniżej poziomu 5 centów, to wówczas oczekiwałbym kontynuacji spadków albo w okolice 4,7 centa, albo niżej w okolice nawet poniżej 4 centów. Gdybyśmy wybili z kolei górą, to każdy wierzchołek, który tworzył ten trójkąt, mógłby być przez rynek testowany jako istotny opór. I to też sprawia, że w przypadku wybicia trójkąta prostokątnego poprzez pokonanie horyzontalnego ograniczenia, czyli w tym przypadku wybicie dołem poprzez pokonanie horyzontalnego wsparcia, zazwyczaj wiąże się z większą dynamiką późniejszego ruchu niż wybicie z trójkąta poprzez pokonanie linii tendencji, czyli w tym przypadku byłoby to wybicie górą. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że w przypadku wybicia poprzez pokonanie linii tendencji mamy do czynienia z dość gęstą siatką technicznych oporów. No bo tak jak wspomniałem, każdy wierzchołek, który tutaj był wewnątrz tej formacji, się rysował, może być przez rynek testowany jako opór, więc odległości pomiędzy poszczególnymi poziomami, pomiędzy poszczególnymi oporami Są stosunkowo nieduże. Poza tym wybijając w tym miejscu rynek nie realizuje ponadprzeciętnie dużej ilości stop lossów. Natomiast jak wybijamy poprzez pokonanie horyzontalnego poziomu, to po pierwsze bardzo często jest tak, że te kolejne wsparcia, w tym przypadku wsparcia, nie są ustawione bardzo blisko siebie, więc odległość między jednym a drugim jest zdecydowanie większa. Dodatkowo trzeba pamiętać o tym, że jeżeli wybijamy poprzez pokonanie horyzontalnego poziomu, to rynek może w tym samym momencie zrealizować zdecydowanie więcej stop lossów. No bo oczywiście na wzrosty mogły handlować osoby tutaj, mogły handlować osoby tutaj, mogły handlować osoby tutaj i za chwilę tu też ktoś będzie mógł handlować na wzrosty. Więc jak rynek wybije, spadnie poniżej, to może w tym samym czasie zrealizować stop lossy wszystkich tych traderów, wszystkich tych osób, którzy handlowali w różnym czasie, ale na podobnym poziomie i to też może napędzać często dynamikę późniejszych oczywiście spadków. Krótkoterminowo celowałbym w ponowne przetestowanie dolnego ograniczenia tej formacji. Natomiast, tak jak mówię, warto tutaj wstrzymać się, szczególnie, że jesteśmy stosunkowo blisko już i rynek prawdopodobnie w ciągu najbliższych, myślę, że już tutaj dni, a nie tygodni konkretnie, wybije z tej formacji albo górą, albo dołem. No i przejdźmy do kolejnego projektu, który mamy przygotowany na dzisiaj, czyli do notowań Nexusa. Jeżeli chodzi o Nexusa, no to tu też mamy coś, co potwierdza tą teorię, że z konsolidacji rynek częściej wybija w kierunku zgodnym z wcześniejszym impulsem. Był impuls spadkowy, była konsolidacja, z której oczywiście rynek wybił dołem i teraz znowu mamy konsolidację. Poziom, który stanowił dolne ograniczenie wcześniejszej konsolidacji, teraz stanowi górne ograniczenie tej obecnej. Chodzi oczywiście o strefę wysokości 60 centów. Dolne ograniczenie tej aktualnej formacji stanowi z kolei wsparcie w wysokości 45 centów. I tak naprawdę, gdybyśmy z tej formacji również wybili dołem, to należałoby przygotować się na możliwość spadku notowań Nexusa nawet w okolice kolejnego wsparcia, a to kolejne wsparcie ja wyznaczyłbym dopiero w wysokości 29 centów. Jest to poziom, który był testowany już w grudniu ubiegłego roku jako opór. Był testowany tak naprawdę na początku stycznia tego roku jako opór i później od połowy stycznia był testowany do właściwie drugiej połowy stycznia jako wsparcie, więc strefa bardzo, bardzo ciekawa. I póki co nie można wykluczyć właśnie takiego scenariusza, w którym z obecnej konsolidacji rynek wybije dołem i sięgnie spadkami nawet do poziomu 29 centów. Więc póki co tu również wcale dużo, właściwie wcale optymizmu do wzrostów ja osobiście nie dostrzegam. I to był ostatni projekt spośród tych, które miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Oczywiście, jeżeli analizy Wam się podobały, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, dajcie nam znać w komentarzu, jakie projekty, jakie kryptowaluty mamy przygotować, przeanalizować dla Was następnym razem. Ja przypominam, że słyszymy się w tym tygodniu jeszcze w środę i w piątek. Oczywiście punktualnie o godzinie 10, także życzę oczywiście samych zyskownych transakcji i do usłyszenia wkrótce.